Bezy z kremem. Składniki: dwanaście do czternastu białek, pięćset gramów cukru pudru trzcinowego, jedna łyżka kakao, szczypta soli. Wlewam białka do miski. Białka powinny mieć temperaturę pokojową. Dodaję szczyptę soli. Ubijam białka na sztywno. Prawidłowo ubita piana po odwróceniu miski do góry dnem nie może się wylać. Do ubitej piany dodaję stopniowo cukier i ubijam dalej do momentu, aż piana będzie sztywna i gęsta. Na koniec dodaję łyżkę kakao i ubijam. Masa bezowa jest gotowa. Wykładam blaszkę papierem do pieczenia. Nakładam łyżką bezowe kleksy w odstępach, ponieważ bezy urosną podczas pieczenia. Można też masę bezową włożyć do rękawa cukierniczego, a następnie wyciskać kleksy. Blaszki z bezowymi kleksami włożyłam do piekarnika nagrzanego do stu czterdziestu stopni Celsjusza. Następnie zmniejszyłam temperaturę do stu dwudziestu do stu trzydziestu stopni Celsjusza. Piekłam do momentu, aż bezy będą suche.
Masa bezowa z cukrem trzcinowym piecze się dłużej niż ze zwykłym cukrem. Ja piekłam moje bezy przeszło dwie godziny. Sugeruję sprawdzać bezy podczas pieczenia. Bezy przestygły, więc przekładam je na talerz. Postanowiłam część bezów zrobić z kremem. Bita śmietana z mascarpone. Składniki na krem. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, dwieście mililitrów śmietanki kremówki, cztery łyżeczki miodu, jedna do dwie łyżeczki ekstraktu z wanilii. Ubijam schłodzoną śmietankę, następnie dodaję miód, serek mascarpone, na koniec wanilię i mieszam. Mieszam, aby wszystkie składniki się połączyły. Nakładam masę kremową na zimne bezy oraz owoce. Owoce mogą być inne, to już kwestia upodobań. Ja układam jeżyny i borówki. Deser gotowy do degustacji. Jest pyszny, palce lizać. W sam raz do kawki czy herbatki. Tak przygotowane bezy z kremem można przechować dwa do trzech dni w lodówce.
Natomiast suche bezy przechowujemy w zamkniętym pojemniku w temperaturze pokojowej. Życzę smacznego. Produkcja Iwona Podżerek, grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.